No niestety szybki zaparowany. O kurczę. No nieźle. Hej, witam was wszystkich. O, chodź tu, kluczyku. Bardzo serdecznie z tej strony Sznoruwa. A my jedziemy właśnie odwieźć mojego kumpla do roboty 50 km w jedną stronę, a mamy godzinę 4:56.
Ogółem to już zawieźliśmy kumpla. W sumie to celowo nie nagrywałem, no bo nie miałem jak, to po pierwsze, a po drugie, no kurwa nie będę nagrywał, jak jadę z obcymi ludźmi, nie? Bo wiozłem kumpla i jego dwóch znajomych z pracy. W samych Krapkowicach jeszcze się zgubiłem, żeby było śmieszniej. No, <laughs> ale na szczęście szybko się odnalazłem. Ogółem ciekawostką jest to, że mają tam sygnalizację świetlną, ale nie jest nigdy włączona, kumpel mówi. Nawet nie jest w trybie awaryjnym, po prostu nie działa i chuj. Dobra, nie wnikam, ale ciężko było wyjechać. Znaczy ciężko było wyjechać z tego względu, że kurwa, no bez sygnalizacji na skrzyżowaniu, gdzie nie widzę, czy mi z lewej ktoś jedzie, czy nie, no to trochę tak chujowo, no ale... No ale dobra, no. Co poradzić? Nie wiem, czy mówiłem, lisa, kurwa, po drodze przejechałem. Znaczy nie, w sensie nie zabiłem, tylko leżał już sobie na drodze i po prostu <laughs> po nim się przetarabaniłem, no. Życie. Jest teraz godzina 6:20. Światło niestety napierdala mi po plecach. No ale nie wiem, jak inaczej nagrywać, dlatego też no trudno, nie? Jakieś wioski mi nieznane. Niby jedziemy na Prudnik, ale nie wiem, czy trafię. Nie, no trafię na pewno. Kiedyś. Mam nawigację, jak coś w telefonie, może sobie odpalę. W ogóle ciekawostką jest to, że pobrałem sobie darmową nawigację z sklepu Play. Tylko że no jak to na darmową oczywiście aplikację nawigacji bywa, musi być jakiś haczyk. No i haczyk tutaj jest mianowicie taki, że niestety, ale nasz nawigator mówi po niemiecku i jest to jeszcze babka, to już kurwa w ogóle, ale to już mniejsza. Jak chcę sobie zmienić język, to 40 zł mam płacić. No kurwa, prędzej wyciszę tą nawigatorkę i sobie po prostu będę patrzeć co chwila na tą nawigację i chuj, nie? No ale dobra. No, ogółem to teraz przejeżdżamy przez jakąś miejscową. O, już w ogóle widać na horyzoncie, kurczę, ten. Moje piękne miasto chyba widać, bo nie wiem, nie jestem pewien. Już nie, to chyba nie to, ale nieważne. No.
Jest 6:21, tak jak mówiłem, i zmierzamy sobie do domu. Nie wiem, co będę robić w sumie w domu. Nie wiem, czy iść spać z powrotem, czy robić coś pożytecznego, bo w sumie ja się wyspałem, nie? O, jest kurwa liseł. Żyjesz? No to był taki mały lisek. Tylko że jak ja przejeżdżałem, to on był położony w poprzek drogi, a teraz leży wzdłuż, więc nie wiem, czy ja go tak mocno pizłem, kurwa, bo jak podskoczyłem, to dosłownie całe auto hopsa zrobiło, ale... No. Tak jak mówię, zdarza się. Na szczęście hamulce naprawiłem w Seacie. Jeździłem przez 2 tygodnie bez hamulców z przodu, bo mi się klocki starły, nie? I po zdjęciu, jak się okazało, metalem już hamowałem i kurwa całe tarcze trzeba było przetoczyć, bo no po prostu były zryte. To znaczy można by było zmienić na nowe, ale skoro można przetoczyć, no to po co przepłacać, prawda? Skoro na tych jeszcze pośmigam ze 100 tysięcy, nie? Kilometrów oczywiście, nie na godzinę. Sorry, że nie nagrywam, ale mam ostatnio takiego strasznego lenia, że w sumie nagrałbym coś, ale kurwa nie wiem co. I tak z dnia na dzień, tak sobie po prostu żyję. Zrobiłem te klocki. W sumie na szczęście znajomy z rodziny się zajmuje właśnie takimi rzeczami, potrafi takie rzeczy ogarnąć. Więc po prostu sobie u niego przetoczyłem. A za klocki dałem 5 dyszek. W sumie niedrogo. Tylko że gorzej jakbym musiał tarczę wymienić na przykład, bo nie miałbym gdzie przetoczyć. Lub musiałbym przetoczyć, a to kolejne koszty by wygenerowało. Tak więc pamiętajcie, jak macie klocki do zmiany, to zawsze zmieniajcie, bo jak potem przeorzecie sobie na przykład tarczę, to może być tak, że jak będziecie potem hamować, to wam całe auto będzie kurwa buzować i będzie chujowo. Tak u mnie, tak u taty w aucie jest w sumie. Nie polecam, całym autem kurwa trzęsie przy hamowaniu. Przejeżdżamy sobie teraz przez Moszną, a Moszna jak najbardziej, jeszcze jak. Zabudowany kurwa 80. Dostanę kiedyś mandat i się skończy. Babci sranie. A, kurwa, świeci. No nic na to nie poradzę, niestety. Taka godzina, 6:26. Wstawaj, szkoda dnia. Tylko z Maciejem. Koniec zabudowanego. Jedziemy! Hurra! Miau. O, i teraz fajnie przez lasek sobie jedziemy, trochę mnie widać. Halo, halo. No. Ogółem mam fajny uchwyt samochodowy, dostałem razem z telefonem od gościa. Przydaje się w sumie. Z tego co widzę, to przednia kamerka nie jest aż tak słaba, więc... Propsik. Daję okejkę. Czy to czasem nie jest już zjazd do Prudnika? Chyba tak. Chyba już jesteśmy całkiem niedaleko. A. Kurwa, nie zasłonię tego światła. <laughs> No nic, trudno. W takim razie sobie tutaj reduction walniemy. Znaczy właściwie nie reduction, ale... O, kieruneczek pięknie, elegancko. Jedzie coś tam, o kurwa, jakiś tir. Zbieramy się.
Seat to jest kurwa auto, które potrafi się zebrać, tylko że trzeba wyczuć mu gaz. Ogółem strasznie zajebiście sobie ustawiłem to trzymadełko na telefon, ponieważ jak widzicie, widać kurwa dosłownie tylko wycieraczkę. Mogę wam włączyć, żebyście coś zobaczyli w ogóle. Chociaż wątpię, żeby to przyniosło jakiś skutek. No coś tam widać, no. O, <laughs> mogę sobie kurwa trzymać, tak nawet nie wiedziałem. Bardzo fajna rzecz. Nawet nie wiedziałem. Kto by się spodziewał? Seat zaskakuje z dnia na dzień. Naprawdę. To auto jest jak ten. Jak Lidl. W Lidlu też jest co tydzień coś nowego. No w tym aucie może i nie, bo to nie jest Alfa Romeo. <laughs> No ale i tak zaskakuje, naprawdę. I sobie jedziemy. Właściwie jesteśmy na półmetku, bo to już moje okolice. Tutaj właściwie będziemy zjeżdżać na ten. Sorry za tą wycieraczkę, ale nie chce mi się teraz podczas jazdy z tym bawić, bo jeszcze bym kurwa wypadek zrobił czy coś. Więc no. W tym miejscu ostatnio widziałem, jak jechałem z tatą do pracy, leżał owczarek niemiecki potrącony szczeniak i obok niego był drugi, żywy oczywiście, bo tamten był nieżywy i tak zdezorientowany patrzył po okolicy, nie wiedział, co się dzieje. W sumie smutny widok, no ale co zrobić.
No, w sumie jesteśmy na miejscu. Pokażę wam fajny też patent teraz z Seatem. Patrzcie, jest kluczyk. Silnik chodzi, zresztą chyba słychać. Słychać pewnie buczenie. Zresztą mogę sobie przygazować, jak widzicie, wskazówka podrosła. I patrzcie teraz. <laughs> To jest rozpierdalające. Byłem też jeszcze taki inny ciekawy patent z Seatem. Otwierając tutaj drzwi. Nie zawsze zaskakuje, ale tylko tam się, zamykając te drzwi, tamte drzwi po prawej się zamykają. To jest w sumie ciekawe. Centralny na krzyż tylko działa. Ruda zagląda szmata. W sumie nie jest tragicznie, jak na 19 lat samochód. Dobra, może by było, mogłoby być lepiej, ale... Tutaj z przodu chyba nie zagląda aż tak. Tutaj na tym progu, na tym nadkolu nic praktycznie nie ma. No to dziwne, bo po drugiej stronie chyba, bo po drugiej stronie trochę ją zjada. Kordupcie moją. A z tym jeżdżę od nie wiem jak dawna. Brudasek i serduszko. Kochany.
No porządeczek jest, jak nie wiem. O, herbatka. Wspaniałe stanowisko.
Potem śmiesznie wchodził. Ostatnio też tak rozkrakiem jak ten koleś przed chwilą wchodził tak na tą skałę.
Rybki pływają. Ciekawe, czy złapię, czy są. Może są. Nie, chuja. No, cyfrowym zoomie raczej nie. Kurwa mać, zacięło się coś. No, ogólnie widoczek jest.
Jest widoczek.
Już! Pięknie!
Byłem gówno widać prawdopodobnie. No ale wracamy sobie teraz. I tak, byliśmy na Starachowicach, tak jak widzieliście. Byliśmy teraz, potem jak wróciłem, to w sumie cały dzień spałem, więc w sumie wyjebane. Chillowałem sobie fajnie. I później jeszcze skoczyliśmy na pizzę i teraz mamy godzinę, nie wiem którą, bo zegarek mam źle ustawiony w samochodzie, ale któraś tam jest i wracamy sobie do domu. Już jest ciemno, jakoś koło 22 prawie. Tak więc, no, taki ze mnie rider nocny. No i ogółem to możliwe, że możecie się też spodziewać takiego podobnego filmu, jeśli wam się oczywiście ten spodoba. Ja jeszcze zobaczę, jak to tam będzie wyglądać. Taki sam film, tylko że z wyjazdu do Katowic, bo w Katowicach będę odbierał Szymona na Mexa z lotniska, więc może tam też coś nagram. Jeszcze nie wiem, ale to się jeszcze okaże, tak jak mówię. Tak więc no, w sumie to by było na tyle. Tak więc dzięki za uwagę i do następnego, papa.